Witam widzowie, tu
Jaki elegancki.
spotkałem, znalazłem taką panię.
Cicho, nie odzywam się. Nie. Przepraszam.
Panią, chcemy z nią porozmawiać po prostu. Dzień dobry.
No.
Mogła pani nam powiedzieć, jak pani żyje, w jaki sposób pani znalazła się w domu?
Żyję na działce. Tak?
Nie, nie, ja do niej mówię.
A. Żyję na działce. Jestem bezdomna. Naprawdę. Od 1,5 roku. Przychodzę tutaj, proszę ludzi o pieniądze. Bo MOPS mi chce dać.
Aha, MOPS nie chce dać pieniędzy, a dlaczego?
Bo powiedzieli, że jestem bezdomna i nie należy mi się, bo nie mogą mi wywiadu, no wywiad zrobić, nie?
No, no, no.
No, co go przywożą zupy tam, takie tam konserwy, takie, no, jedzenie, no, ogólnie mówię, no.
No, no. No a jak to się stało, że pani jest bezdomna?
Powiem panu tak, mój ojciec umarł, nie? Straciłam mieszkanie, bo nie zdążył mnie do niego, jak to się mówi, przepisać na mnie, nie?
No przepisy.
Upoważnić.
I mam po nim działkę. Mieszkam na działce, na Zielonej Górze. Mam tam piec, światło, wszystko mam. To, co on tam zostawił, to to mam. Mam tam jeszcze nawet pieska. Kocham go. A dwa, to powiem tak, tego pieska, co mam, poszłam sobie na spacer. Znalazłam go. Mogę mówić?
Tak, tak, tak.
Znalazłam go w lesie, przywiązanego do drzewa.
No.
Puściłam go z tej obrony. Mówię, ugryzie mnie, to mnie ugryzie, tak? No i to było obojętne. On poszedł za mną i do dzisiaj jest ze mną.
No,
Kocham go. To stworzenie Boże.
no tak jest.
Do schroniska go na pewno nie dam. Bo to jest dla mnie. On jest wierny dla mnie. Ja tam nie znam się na psem. No taki gruby, ja tam nie wiem, jak to się nazywa.
<laughs> Piesek pies.
Ja tam nie powiem panu, no pies jak pies, no. Ale jest mi wierny. Ja coś chcę. Ja idę na przykład do sklepu, nie? Jak mam tam parę groszy, nie? On pójdzie za mną, on zostanie przed sklepem. A nie że fajnie, że mnie ktoś ruszył, nie?
No, pilnuje, pilnuje, tak, tak, tak.
Wredy. No, ja mu dałam życie. On dał mi. Ale wie pan co? Śpi ze mną. Kocham go. Ja mu powiem, że wychodzę, nie? Ma pilnować altanki. Nie wejdzie nikt na posesję.
No to pani na altance śpi.
Na Zielonej Górze.
No, a ciepło chociaż w środku jest?
Mam piec.
Tak.
Ja się napalę. Mam ciepło. Przed wyjściem dzisiaj napaliłam je.
No, no.
Do rana mam ciepło. No, to jest altanka mojego taty, nie?
A to, że mieszkanie nie zdążył, no niech mu ziemia będzie lekka, tak?
Nie przepisał.
No nie zdążył. Ale mam altankę. Ale powiem panu drugi motto. Załatwiłam sobie po nowym roku pracę, pójdę do pracy, dam radę.
No, na pewno będzie lepiej, praca jest.
No, ale sprzątanie klatek to nie jest...
Nie jest żadna hańba.
Dokładnie.
Tak jest, to nie hańba. Jak to mówię, żadna praca nie hańbi.
Bynajmniej nie miałem. Powiem panu też jeszcze, tam jest taki pan w Stępienie, co ma tam warsztat, nie? Nieraz tam mnie zawołali, żeby tam posprzątać nam na warsztacie, przed warsztatem, tam te krzaki tam. Zawsze dostałem parę groszy.
No tak.
A te z towarowej powiedziały nie. One zupę przywiozą, tam jakieś kanapki, nie?
A to pani tu całymi dniami na dworcu co robi?
Co widziałem? No zawsze zarobię parę groszy.
Na dworcu.
Ludzie mi dają.
No tak.
Dzisiaj pan mi też dał parę groszy. Tylko nie na...
Ale to nie jest przypijane, mam nadzieję.
Nie. Nie ma takiej opcji.
No i dobrze.
Na jedzenie. Muszę jeszcze bąbelka nakarmić.
Daj nam.
To dla niego zawsze wszystko.
Tak.
Dobra, no nagrywam.
No ja wiem, jak to jest.
Powiem panu jedno, nie? Nie to, że uratowałam to... Ja poszłam nawet do pani tutaj weterynarz, nie? Ja uratowałam go, nie?
No rozumiem, rozumiem.
Zaszczepiła mi go za darmo. Tam jakieś leki mu dała.
No, to proszę sobie na jedzenie schować. Schować sobie, żeby było na jedzonko. I dla pani.
Ja dla bąbelka kupię.
O właśnie, i dla bąbelka.
Bo bardzo go kocham. Naprawdę. Powiem panu tak, mimo to, że ja jestem bezdomna, on też był bezdomny. Poszłam sobie na spacer do lasu. Bo mam takie miejsce, nie? Takie, że sobie idę. Chcę się przejść. Był przywiązany do drzewa, na łańcuchu. Na tym łańcuchu, no ja to na łańcuch, mój to sznurek był.
No, no.
Odwiązałam go. Ja mówię, no leć sobie, dzieciaku. Wie pan, co on zrobił? Ja nie doszłam do drogi swojej, gdzie idę na działkę, nie? On był za mną. Ja mówię, chodź, kochanie. Nie oddam cię. Nie ma takiej opcji, jesteś kochany. I żyje ze mną dalej.
A, no ale tego to z działek wyganiają, czy nie ganiają?
Jeszcze raz?
Z działek gonią, czy?
Nie, to jest moja działka.
No to dobrze.
Mojego ojca. I mnie nie wygonią.
No, z tym to...
Mam tam światło, mam piec. Napalę. On sobie tam leży, nie? Ja mu powiedziałam, czekasz na mnie, on zostanie. On czeka na mnie. Ja wczoraj wróciłam, nie? Bo byłam tutaj, nie? Przychodzę, bo myślałam, że ucieknie, nie? Przyszłam. Patrz, leży.
O.
Cieszył się jak małe dziecko, nie? Śpi ze mną, moje małe kochane.
No i fajnie.
I nie dam mu krzywdę zrobić. Przyrzekam, jak mu ktoś krzywdę zrobi, wow.
Te ubrania musimy ogarnąć, nie?
Naprawdę kocham tego psa.
Te ubrania.
No, ubrania jakieś. A co?
Naprawdę kocham tego psa i powiem panu jedno, nie? Jak mu się krzywda stanie. Ja nie wiem, to takie grube, małe, ja to się nie znam na tych psach. No nie mam telefonu, bym zrobiła zdjęcie i pokazała panu go, nie? Ale dobra, możemy się umówić tak, ja jutro z nim przyjdę. Tylko pan powie o której.
Ja nie wiem, czy akurat jutro będziemy, nie?
Jutro to pewnie nie.
Ale kocham go naprawdę.
Przesuń.
A co ja zrobiłam?
Nie, nie.
Nie, nic, patrzymy tutaj.
A. Naprawdę, no powiem panu, dla mnie to jest pitbull, nie? Ja to się nie znam na psach. No uratowałam mu życie. Po prostu.
No i dobrze, dobrze. O to chodzi.
Poszłam do pani weterynarz, zrobiła mi badania dla niego za darmo.
No ale to pani mówiła tam z tym mopsem.
Powiedziałam, że jestem bez...
No to co, pani tam u nich się starała o jakąś opiekę?
No. Ale powiem panu tak. Mieszkam na działce, tak? Dla mnie się liczy to, bo przyjeżdżają, znaczy to ze Straży Miejskiej powiedzieli nawet, nie? Że mam iść do pani Doroty, tam na Towarową i powinna mi udzielić pomocy, nie? Ona powiedziała, że nie, bo nie ma gdzie ze mną zrobić wywiadu.
Aha.
Ja to... Na działce...
Przyznaj.
Ale dobra, skoro ona przyjeżdża, nie? Raz na parę miesięcy, bo przyjeżdża,
No, ja wiem, wiem.
wie pan o co chodzi, to jak nie może mi zrobić wywiadu? Na działce, dobrze wie, że mieszkam na działce, tak?
No, ale pomocy nie udzielą.
Nie.
No.
Ona powiedziała, że jedynie tylko tam te dary, co dają tam raz na rok. Wie pan o co chodzi wtedy, tam, no tam na Augustowskiej dają.
Aha. No ja rozumiem, rozumiem.
Dary raz na rok, na święta. I tylko tyle.
Aha, to tylko raz w roku, tak?
Mm.
No właśnie.
A to, że nie mam dowodu, to ona powiedziała, że mi nie pomoże. No bo nie mam dowodu, no nie.
Aha, to pani dowodu nie ma i oni nie dadzą, ale...
Ale to nieważne, bo chłopak, który mieszkał tam na Towarowej, bo mieszka dalej, nie?
No.
Zrobili mu zdjęcia. Ja mówię, no, to ja jej powiedziałam, dobra, skoro mieszkam na tej działce, tak? Dlaczego jemu zrobicie zdjęcia, a mi nie? A on jest, kurwa, te, mówię, parę dni tylko u państwa.
No ja rozumiem, rozumiem. I to co? To jemu zrobili, a dla pani nie.
Nie. Jeżeli się stawię na Towarową i będę tam mieszkała, nie? To zrobię mi zdjęcia.
No ale pani przecież tam nie może.
Ale co ja zrobię z psem? Nie zostawię go.
No, no psem jest psem, no ale oni powinni w jakiś sposób chyba pomocy udzielić.
No ale właśnie nie chcą.
No, nie chcą.
No,
Oni jedzenie przywożą, herbatę ciepłą. Po co mi to? Jak ja to sobie ugotuję?
Także słyszycie, co się dzieje. Nie chcą pomóc dla ludzi bezdomnych, bo my jesteśmy dla nich jakiś odpad.
Mają nas gdzieś.
Kobieta chce parę groszy, żeby zrobili na zdjęcia. Nie.
To powiem panu jeden może. Poszłam na towarową, nie?
No, no, rozumiem.
Bóg mi świadek. Powiem panu tak. Tam była jedna wielka burta, bo tam coś tam paliło, że tam nie wiem, co oni tam odwalili. Nie wiem. Bo w ten dzień mi nie było, nie? Ja mówię, pani Agato, ja po ten, jak to się mówi, ja mówię, posprzątam. Posprzątałam, ona mówi, pomogę pani.
No.
Posprzątałam, ludziom poprałam ciuchy, poukładałam tam, gdzie oni mają te swoje ciuchy. Co dostałam? Nie będę przekryła, bo się wkurzę.
No.
No i co?
No i jest na tego.
A ja sobie pójdę do pana wujka Stępnia, co naprzeciwko mnie ma działkę, nie? Przyrzekam na Boga, na swojego ojca naprawdę. On nieraz mi sam prosi, nie? Opielę mu tam, no teraz nie, no normalne, ale latem opielę mu, posprzątam. Zawsze mam te 3-4 dycha, ale mam, jeszcze jedzenie mi kupi.
O, no, o. To widzi pani.
Ale jeszcze parę groszy też da, nie? Dla siebie mam, dla bąbelka mam.
No właśnie, o to chodzi.
Powiem panu jedno, nie? Ja tu ostatnio na tej poczcie umyłam im podłogi. Sama od siebie zapytałam. Powiedziałam, że jestem bezdomna. Nie kłamałam.
No tak.
Naprawdę. Nie kłamałam. Ja jestem bezdomna. Chciałam, proszę, parę groszy zarobić. Zawołała szefową. Umyłam podłogę. Dała mi parę groszy.
O.
Ile mogła, to mi dała.
No tak.
Na dworcu tutaj też ostatnio, wczoraj sprzątałam, żeby nie kłamać. Też mi dała szefowa parę groszy.
No i dobrze.
Dobra, masz teraz nagrywaj. Coś jeszcze mam mówić? Już nie mam nic do powiedzenia.
Ale to pani, czego pani oczekuje?
Pomocy.
Przede wszystkim, nie?
Naprawdę, pomocy. Nic więcej.
Także widzicie, drodzy widzowie, co się dzieje. Kobieta mieszka na działeczce, w mopsie była, nie chcą nic jej pomóc w ogóle, absolutnie nic. I kobieta chciała na zdjęcia, nie dali. No takie to są numery, drodzy widzowie. Widzicie, jak u nas w Polsce działa system. Człowiek, który nie ma meldunku, jest odrzutem społeczeństwa. Także widzowie, dziękuję bardzo.
Tu mamy dalszą część. To jedno mnie zaciekawiło, zobaczcie, tu musiało coś być jakieś obronne. No, nie wiem, co to. Chyba do obrony służyło. No to przy samym tym, o proszę bardzo. No, pięknie, pięknie to zrobione jest. No, budynki piękne. No, to jest niepotrzebnie tu zrobili. O, takim czymś, żeby to było zrobione. To właśnie o to mnie ciekawi, co to było. Jakiś, nie wiem, do obrony może, cholera go wie. No, zabezpieczone, żebyś nikt nie wchodził chyba. Nie wiem, nie wiem, co to mogło być. Tak to pięknie wszystko wygląda. Chodź. I nawet tramwaje jeżdżą. No. Ładnie, ładnie. O, tu jakiś stary budynek też. Będziemy szukać, patrzeć, zwiedzać. Może jakieś ciekawe osoby się spotka, które by coś opowiedziały.